Chcę Wam pokazać teraz, co potrafi ten Zipp Raven Lux. Jest on po pewnej drobnej modyfikacji. Ma zmienione zębatki. Fabryczne piętnaście na czterdzieści dwa. Ma zmienioną przednią na osiemnaście i tylną na trzydzieści osiem. Wyjeżdżamy sobie na ładną drogę i dzięki temu ten nasz Zipp może sobie na takich trasach całkiem przyzwoicie jak na sto dwudziestkę piątkę radzić. Proszę zobaczyć, można go rozbujać spokojnie, spokojnie do dziewięćdziesięciu licznikowych oczywiście, bo to może być różnie, ale do licznikowych na godzinę. Może nawet uda się gościa wyprzedzić. Proszę bardzo. Całkiem fajnie to jedzie. Powstaje pytanie, czy odbyło się to kosztem mocy. Może trochę tak, ale z drugiej strony jak ktoś kupuje sto dwudziestkę piątkę, no to nie po to, żeby szaleć z jakimiś wielkimi przyspieszeniami. Natomiast warto za miasto od czasu do czasu móc pojechać sobie chociaż z przelotową prędkością te dziewięćdziesiąt dziewięćdziesiąt pięć licznikowe, o, tak jak teraz, mam nadzieję, że widać. Także, także tak to wygląda i jazda jest bardzo przyjemna. Bez jakiegoś nadmiernego oczywiście pałowania silnika, bo no przy fabrycznych zębatkach, no nie wiem, no tak, tak wymyślono, zaprojektowano, trudno. Chociaż przez te zębatki są wymienialne bez najmniejszego problemu. Nie wiem, czemu tak się stało, ale na fabrycznych zębatkach sześćdziesiąt siedemdziesiąt na godzinę to jest już pałowanie silnika. Ja osobiście bardzo tego nie lubię, dlatego oczywiście w autoryzowanym serwisie dokonałem tej zamiany, żeby nie było z tym problemów. No i po tym nasz Zipp jedzie sobie naprawdę, moim zdaniem, bardzo przyzwoicie.